Jo, jo, kochani, jak tak sobie tutaj po prostu czasami siedzimy z miłością dla was, naprawdę nie robimy tego dla pieniędzy, robimy to, kurczę, dla radości bycia i kontaktu z wami. Na tym polega idea sklepu, że możecie tu przyjść i możemy wspólnie porozważać, na przykład czy pilotka według nowomowy naszej to jest prawidłowe określenie pilotki, czy pilotka to jest nadal czapka, albo takie okulary, które awiatory, czy które są po około 4 dyszek i one, słuchajcie, muszą mieć to tutaj, tak? To jest 40 chyba 6 zł. Oczywiście na strzelnicę lepsze macie te okulary. I dlaczego wy mnie pytaliście ja w tych okularach? No otóż, kochani, ja w tych okularach, bo ja po prostu bardzo ciężko tyram. Tyram z miłości do was i żeby się stabilizować energetycznie, bo praca uziemnia. I też wam polecam. Natomiast te okulary będą ponad 200 chyba 90 zł. To są w tej chwili najpopularniejsze w służbach. Ten model Swissaja. Ale jest też opcja, równie będę was kochał, jak kupicie te, bo one są najbardziej klasyczne. Jeżeli mamy ministrę, to może powinniśmy też mieć w związku z tym pilotkę. A teraz jak piloci, to rękawice oczywiście z Nomexu, czyli z koźlej skóry wtedy. I one są po stówce, ale ostatnio najwięcej was pyta o tym, ponieważ sytuacja się zagęszcza. Jeździcie na jakieś granice, bronić swojej ojczyzny, więc jeżeli jeździcie i bronicie ojczyzny, bo władza jak zwykle nam nie obroni ojczyzny, bo oni już w Sejmie przegłosowali co? Że oni są zwolnieni z obowiązku służby wojskowej. Przegłosowali co? Że oni nie walczą jak zawsze, że się zewakuują i uciekną. Więc w związku z tym pamiętajcie, możecie liczyć na siebie i wtedy macie takie rękawice z piaskiem. I te rękawice z piaskiem pomogą wam, będziecie się czuli lepiej, a żeby wyłapać te nożyki, którymi tam niektórzy machają w Berlinie w tej chwili, możecie kupić sobie takie rękawice po taniości, skala około 60 zł i tu jest kevlar tylko tutaj. Natomiast oczywiście macie opcję do przeszukań, gdzie kevlar jest wszędzie i to jest to. I macie opcję też, moi mili, że macie mechaniksy z kevlarem. I oczywiście Fast Fit, was podstawowy model, tylko zwróćcie uwagę, to jest z kevlarem. On będzie ponad 150, o ile pamiętam, ale pamiętajcie, że zwykły Fast Fit koło 7 dych nie zatrzyma wam noża. Zwykły Fast Fit jest tanim mechaniksem. Jeżeli chcecie bardziej do strzelania, to są takie 0,5, które mamy oraz inne. Natomiast najlepsze czucie macie w Nomexie. I teraz jak już jesteśmy przy pilotkach, to ta kurtka drugą nazwę ma bomberka. I dlaczego ona jest fajna, moi mili? No ona jest fajna dlatego, że ona jest wodoodporna, jest w miarę ciepła. Teraz rano bywa czy nieraz deszcz i coś nawet zimnego, a później jest ciepło, więc potem to zdejmujecie. Możecie to używać na drugą stronę jako kurtki, na przykład jak wam guma strzeli.
No bo strzeli, bo kurde krawężniki robią półmetrowe, żeby kierowców dojechać. I wracamy do okularów. No więc po prostu nieraz naprawdę jestem styrany. Nieraz po prostu różne tu sytuacje się działy. Miałem wszystkie już kontrole świata tutaj i wyobraźcie sobie, że niektóre są miłe, bo ja na przykład czasami odprowadzam kontrolę, ale dlatego, żeby zobaczyć, czy mnie nie śledzili. I oni wtedy mówią, ależ niech pan nas nie odprowadza, nas się nie odprowadza. Ja zawsze wtedy odpowiadam, macie w Talmudzie napisane, że gość dobrze odprowadzony nigdy nie wraca. Ale że bywam styrany, że popełniałem błędy i wchodziłem w politykę, czego wam nie życzę, bo was to przejedzie. Natomiast miejcie umysł otwarty, nie wierzcie w żadne media, miejcie swój mózg, swoją intuicję i swoje serce. Nie wierzcie w żadne po prostu propagandę, szczególnie telewizyjną. Telewizja kłamie, co już wiemy od komuny, a cały czas o tym zapominamy. I teraz, moi mili, nowości są następujące. Jakby się sytuacja zagęszczała, najlepsze filtry oczywiście są te. Może o tym następnym razem. <laughs> Yo, yo.